Coraz częściej przez cyberprzestępców jest wykorzystywana sztuczna inteligencja. I to rodzi też kolejne zagrożenia. Myślę, że też się jakby panowie zgodzicie ze mną w tym aspekcie. No, niestety sztuczna inteligencja ma tyle, moim zdaniem, dobrych, co złych stron, więc tutaj też musimy być jakby ostrożni. Deepfake'i, które w tym momencie jesteśmy w stanie, nie wiem, twarzą na przykład Łukasza Nowoka powiedzieć, przedstawić się na Teamsach, pogadać i powiedzieć: drogi kliencie, musisz mi podać teraz hasło, bo ja się muszę zalogować na przykład, bo cię obsługuję, nie? Więc jakby tego typu rzeczy są na porządku dziennym, stąd też no jakby warto się ubezpieczać, jeżeli chodzi o cyberbezpieczeństwo jako ubezpieczenie i zabezpieczać pod każdym aspektem, mając na uwadze uproduktowienie.
Dowiedz się więcej. Obejrzyj pełny webinar na naszym kanale YouTube.